Chodź, pokażę ci te miejsca, gdzie naprawdę szybko żyje się. Ludzie mówią
Ósmy zlot motocykli ciężkich i weteranów jest już historią. Ciszę Karkonoszy po raz kolejny zakłócił ryk setek maszyn. Polska stolica sympatyków dwóch kółek i silnika, Szklarska Poręba, gościła motocyklistów z całego kraju. Jednak tym razem natura, biorąc odwet za spaliny i hałas, pokarała ludzi i ich maszyny deszczem. I to właśnie on stał się bohaterem tego zlotu.
Stada bryczek czystej rasy jak te snu, Pacie wielki papież chwała mu. Oj, nie lubi pod żniwiarzem jeździć już. Polski Harlem, polski Harlem.
Jedni kochają, jak to się mówi, wódkę, drudzy kochają, rozumiesz, latanie na dancing, a my kochamy po prostu jazdę na motocyklach.
Jeździ ten, który to czuje, co w nim siedzi. I tego praktycznie nie da się opisać. Jeżdżą każdy i na wszystkim się jeździ.
Jazda jest najważniejsza, jazda motocyklem, a dokąd dojedziesz i po co się upijesz, to jest troszeczkę inaczej. Bo ja nie wiesz, co zauważyłem, bo mężczyźni mają jakąś dziwną handrę.
To jest dodatek do jazdy.
Co sobie wymyślą, czy ryby, czy co, czy co, czy łódki, czy to. Oni zawsze na jednym końcu. No.
Nie byłem nigdy w San Francisco, a tu pół życia już uciekło. I w diabły też rzucałem wszystko. Nie byłem nigdy tak daleko. I nie wiem, co tam w Kalifornii. Wieści dość rzadkie z tamtych stron. Więc ze dwa zdania może skromni. Czy masz już jakiś własny kąt? Sweet home Alabama, mówisz niebo jak ze snu. Sweet home Alabama, takie niebo jest i tu.
Musi być taki moment, gdzie człowiek musi odpocząć. I to nie jest kwestia urlopu, wypoczynku. To musi być coś, co w człowieku jest tak głęboko, musi dać odwet temu wszystkiemu. Nie możemy zrobić tego tak, żeby według społeczeństwa być na niekulturalnych, więc mamy swoje tak zwane spędy czy zloty, żeby tam wyjść na normalnych ludzi.
Przyjeżdżam z mężem, to jest jego hobby, więc ja też również się tym zainteresowałam. Chodzę i oglądam, podziwiam te motory. Atmosfera, no różnie.
Kiedy zacząłem, nie pamiętam, ja miałem 9 lat. To kolega mnie puszczał, musiał trzymać motor, bo nogami nie dostawałem tego. I tak się zaczęło. No i po prostu chciało się jeździć. A dlaczego się nie zastanawiałem? Po prostu to jest, no jeździ się. Samochód nie sprawia tej przyjemności. To jest zamknięte, powietrza nie ma, nic się nie czuje. No wiem, czy coś więcej? Dobrych ludzi można spotkać.
Zawsze co rok, to tak jak wczoraj, to mnie zamykają, nie? O 10 mnie wypuścili z komisariatu, nie? Bo normalnie pech jak nad pechy. Gość się zasłonił krzesłem i miał mieć nóż w oku, ale normalnie krzesło stanęło na drodze i nie udało się. Najlepsza izba wytrzeźwień, jaka może być, każdemu polecam, jest w Jeleniej Górze. Burza, burze. Normalnie takie koszule dawają, że hej.
Mam życie, pustka mi dokucza. Mam kieszeń, chyba skręcę coś. Mam kawał żony, dzieci bluesa. W mieszkaniu tłok, bezcudny tłok. Idąc kołyszę się niezmiennie. Czuję ucieczkę nieudaną. Świat, a może tu pod ziemię, gdzie serce moje pogrzebano. Więc chyba głupio mi się marzy, więc pijanemu nie czas Każdemu się to może zdarzyć. Zachodem odjazd wtedy.
A może wam opowiedzieć, jak kupiłem Harley'a?
Powiedz, jak żeś Junkersa kupił.
Co? No więc tak. W końcu mówię, albo zwariuję, albo kupię sobie motocykl, nie?
Tym jest nieprawda, on i tak zwariował.
<laughs> To już wcześniej. I za wszystkie pieniądze, jakie miałem, postanowiłem znaleźć sobie motocykl. W końcu znalazłem go w ogłoszeniu, tak jak mi się podobał. Wziąłem córkę na rower, pojechałem 35 km z córką na bagażniku. Przychodzę, gościa nie było. Ale stoi motocykl pod pokrowcem. Odkrywam, patrzę, mój, <laughs> kurde. Zakryłem, już był mój potem, nie?
Harley. Kupiłem go od jednego dziadka. Brakowało tam dosyć dużo części. Składałem ją 4 lata. No i teraz jeżdżę już od 2 lat na tym. Na zloty tylko tak, dla przyjemności. Najlepszy motocykl do jazdy dla przyjemności Harley, nie?
Jeżdżę na motocyklach, no różne klasy, nie? No akurat teraz to mam to, ale poprzednim jeździłem Iżem, i BMW miałem, i z silnikiem Zaporożca motocykl, i Urala miałem, nie? Teraz to dorobiłem się Hondy, nie?
Jeżdżąc motocyklem czuję się to. Czuję się każdy deszcz, każdy silniejszy powiew wiatru, zimno, ciepło. Odbiera się to na żywo. Nie jest tak jak z samochodem właśnie. Jak samochód to jest, jedziesz i jakbyś oglądał telewizję. To jest to. To jest w sumie chyba wolność.
Zobacz, jak wiele tej miłości w nas zostało, chociaż chciał ją zatrzeć czas. Zwyczajne dni, a teraz ty, co mam zrobić z tą miłością? Blues jeden wie, co tu stanie się. Blues jeden wie, jak z miłością jest. Może odejdzie nad ranem, zamknie drzwi, może zostanie blues powie mi.
Czerwone wino nam w żyłach gra. Czerwone wino pijam twoich wad. Przykryjesz szminką zdrady cierpki smak. Czerwone wino, ty i ja. Zanim to powiesz, zanim znów skłamiesz oczy. Jeszcze tu jestem, jeszcze kochać chcę. Czerwone wino, czerwone jak krew.
Uwaga, jeszcze 5 sekund. Uwaga, uwaga, kto się zajmie? Start! Uwaga, proszę państwa, wzięły się te chłopy. Lecimy, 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 nie rozlewać, nie rozlewać. Lecimy, lecimy, panowie. Bardzo dobrze. Ulala, ulala, no. Teraz trudno mi tu wyczuć, kto tu jest przodem. The best, idziesz, idziesz, widzisz? Te 3 dni chlania to... Liczy to ktoś, liczy to kto, ile to kto wypił? Idźcie chłopy, idźcie chłopy, duch w narodzie nie ginie, proszę państwa. <laughs> Już jeden odpadł, Matko Boska. Leci, przodowy kulik jadymy. <laughs> Dobra.
Teraz ty wypiłeś 4, ty wypiłeś 3 i ten kawałek, DBS 3, ty 3, ty też 3.
Potem będzie konkurencja na żyganie.
Czyli od razu wręczymy nagrodę. No, znaczy tak, piwo nam zostało, widzę.
The best, co się przetrenowałeś się, no. A kto wygrał? Kto wygrał? Dajcie tak. O, to właśnie on wygrał. 8 sekund litrowe robi. A jak masz na imię? Uwaga, Sulek! Pierwsza gęba na zlocie. Wiktoria, proszę bardzo.
Jesteśmy naprawdę załamani.
Załamani. Pierwszym razem było o wiele lepiej.
Było cudownie, była jakaś normalna organizacja, wiesz.
To było cudownie i tego się nie da opisać, co było w zeszłym roku w porównaniu z tym.
To było to. A teraz nie wiem, na pewno też chodzicie, mokniecie, rozumiesz? I tylko się patrzysz na te takie skwary, rozumiesz? Bo tu za bardzo, tak szczerze, zero zabawy i co można ze sobą zrobić, to tylko kupić takie, nie wiem, to nie jest reklama, ale to jest jakiś, to piwo, co tu sprzedają, ale
No i widzisz,
to jest tylko jeden normalna rzecz, co to można robić.
Wielki spęd.
Spęd, no.
Spęd, autentycznie.
Ja tu jestem pierwszy raz, żeby nie koledzy, to ja bym płakał. Naprawdę.
Jedno wielkie bydło, mogę powiedzieć. Tutaj trampek rozwalony, trajka już jest tutaj zablokowana. Mnie maszynę też rozwalili. Jeżdżą po prostu najebani na maszynę i to jest bez sensu.
W tym roku jest gorzej niż w tamtym. W tamtym roku było lepiej, bo była lepsza pogoda. Dlatego, no było fajnie. Tylko trochę pogoda popsuła, ale jest zajebiście.
To jest tak, ale tu tam na górze dużo deszczu, organizacja kicha jest. I co mam dalej powiedzieć, same widzicie. Coś więcej? Sorry, przepraszam. Po pierwsze, skasują tak i nic nie dadzą, tylko nie rejestrują i w ogóle nie ma coś takiego, skąd przyjechałeś, imię, nazwisko i tak dalej. Po drugie, to tam nie ma żadnych zawody. Widzieliście jakiś tam parada dzisiaj? Kicha.
Zabierz mnie stąd, tam do nieba. Bilet kupiony już dawno mam. Żadnych papierów chyba nie trzeba. Zresztą znajomych kilku jest sam. Coraz trudniej żyć obok siebie. Mówią spokojnie i tam w twoim niebie. Przysiądę w kącie, będę grał. Ale żal, żal, czegoś żal.
Harleyowiec po pierwsze musi mieć Harley'a, a to nie jest Harley. Mieć tego muchy między zębami, to jest uśmiechnięty Harleyowiec. I co? Benzynę powinien mieć. Nic więcej.
Ale silnik Harley'a też powinien mieć.
Pod pachą.
Harley jest motocyklem tak nietypowym i tak przyjętym się, że po prostu jest to kaplica. W momencie jak Harley się kończy, to się kończy wszystko i życie Harley'owca też, chyba że ma drugiego Harley'a w garażu.
Niby Harley'owcy się wywyższają, że prawdziwy motocyklista jeździ tylko Harley'em, nie? Ja tak nie uważam. Uważam, że i ten, co jeździ MZ-ką, i ten, co jeździ Junakiem, i ten, co jeździ Japanesem, tak samo jest wolnym człowiekiem, jak ten, co jeździ na Harley'u. Harley to po prostu legenda.
Te motory, to jest piękne.
W sumie jazda jest piękna. To jest chyba najważniejsze.
Od rana snuję się bez celu, dokąd iść, nie wiem, nie rozumiem już tego świata. Ja wiem, zostało nas niewielu, lecz wybacz, nie rozumiem i tak musi być. I wiem, potrafię niewiele, lecz umiem patrzeć i widzę, jak piękny jest świat. W tygodniu 4 niedziele, trochę poezji i muzyka, co w sercu wciąż gra.
Z kobietami jak jest? Kobiety też muszą czuć, tak.
Kobiety kochają motory też. Tak samo.
I czasami trzeba się zastanowić, czy nie bardziej kochają motorów niż tych, z którymi jeżdżą. Różnie to bywa, ale jeśli jest odpowiednia kobieta, to myślę, że nie ma problemu z tym. Nie trzeba być zazdrosnym o maszynę, nie?
Jak jest żona w porządku, to i można jeździć, nie? A jak nie ma, no to nie ma, bo można sobie bić z głowy od razu motocykle i jazda na zloty, nie? A jak żona jest w porządku, to ja jej rogi przystawię, to ona mi rogi przystawi. To za różnica, kurwa. <laughs> Także to jest, nie, no to żarty żartami, nie? Ale to mówię, to wszystko zależy od drugiej strony, nie? Bo człowiek chce, a wiadomo, no to trzeba w domu to zrobić, o, wiadomo, obowiązki. Chcąc jechać, no niestety. Był warunek, albo zlot Szklarska Poręba, albo jest towarzystwo, nie? To jest taka kamera wideo, nie? Żywa, sprawozdanie zda w domu, co tata robi.
Blady świt tak na nas nagle spadł. Podły zegar nie dał żadnych szans. To już koniec, zapominać nadszedł czas. Wiem, rozstania zwykle trudna rzecz. Odchodziłaś długo, teraz wiem, to już koniec. Tu nie stanie się już nic.
Idź, nie oglądaj więcej się. Ja naprawdę już dla ciebie nie mam nic. Idź, nie oglądaj więcej się. Ja naprawdę już dla ciebie.
Byliśmy wolni, zostaniemy wolni i będziemy wolni.
Polskę idziemy.
Ja wierzyłem w ten nasz wspólny dom, jasną przyszłość i za krokiem krok. Teraz koniec i nie próbuj podwieźć mnie. Ktoś mi zabrał ciebie, ciebie też. Odchodziłaś długo, teraz wiem, to już koniec. Tu nie